No cześć. Dziś jest niedziela. Miałem siedzieć do poniedziałku, taki był plan. Natomiast powiem szczerze, fajnie by było siedzieć pod warunkiem, żeby nie lało. A niestety w sobota, która była naprawdę pięknym dniem, takim ciepłym, ale nie za ciepłym, słonecznym, trochę w cieniu, trochę w słońcu i było naprawdę fajnie, skończyła się ulewnym deszczem, naprawdę dużym ulewnym deszczem. Wszyscy uciekali, bo akurat był koncert, do domów, do namiotów, do kamperów. Ja jeszcze w tym wszystkim musiałem troszeczkę poradzić sobie z tym zasionkiem moim, namiotem na klapę, bo to rozwiązanie, które jest w tej chwili, niestety sprawia, że w trakcie deszczu woda spływając po dachu dociera do wnętrza namiotu i gromadzi się w jednym miejscu w takiej rurze łączącej samochód z samym namiotem. Musiałem to wszystko przerobić, oczywiście wszystko w deszczu, wszystko w nocy, wszystko zmokłem. No ale co tam, spało się bardzo fajnie. W tym rozwiązaniu spać można bardzo, bardzo przyjemnie. Natomiast wszystko będzie do <laughs> przerobienia. Chociażby z tego powodu, że po pierwsze nie potrzebuję tylu rzeczy. No, oczywiście ten wyjazd zweryfikował wszystko i już wiem, że to, co miałem, to stanowczo za dużo. Poza tym to rozwiązanie, które jest teraz, czyli z zachowaniem tylnego rzędu siedzeń, powoduje, że muszę podnieść całą część do spania, a to z kolei powoduje, że w połączeniu z dachowymi schowkami, no tyle razy, ile się łupnąłem w głowę, to tylko ja wiem, teraz nawet jak idę po prostej, to chodzę zgarbiony. Także to jest rzecz, którą trzeba będzie zmienić. No, ale ten wyjazd na pewno uświadomił mi jedno. To jest coś, co bym chciał robić, czyli dalej brnąć w ten karawaning, van life, jak to nie nazwać, w każdym razie wyjazdy na kempingi, wyjazdy na dziko. To jest naprawdę fajne i przyjemne rozwiązanie. Zwłaszcza, że tu, gdzie byłem, miejsce świetne, naprawdę polecam kemping W Dąbrównie, bo ludzie są bardzo sympatyczni, którzy tym się zajmują, uśmiechnięci, zawsze chętni do pomocy. Można załatwić z nimi praktycznie wszystko, co tylko są w stanie zrobić. Samo miejsce jest bardzo przyjemne, bardzo ładne. W weekendy zjeżdża się tam naprawdę mnóstwo ludzi. Każde miejsce jest zajęte i jestem pewny, że gdyby nie aura, dzisiaj ludzie siedzieliby do oporu. Także naprawdę to jest fajne miejsce. No a mi to wszystko się strasznie podoba. Taki spokój, taki luz, tu możesz sobie wyjść, tu możesz sobie posiedzieć, zrobić kawkę, herbatkę, wszystko na powietrzu. No kiedy tylko jest, kiedy tylko nie leje, może być ciepło, może być zimno, byle nie lało, to naprawdę jest to fajne przeżycie. A jestem pewien, że jak przerobię samochód według tego pomysłu, który mi tam świta w głowie, to nawet będzie można spokojnie spędzić czas w samochodzie. Także jeszcze jeden atut, który przemawia za tym wszystkim, no nie licząc oczywiście paliwa, a mój samochód jest mistrzem świata, jeśli chodzi o spalanie, bo on tylko wącha, sprawdza, czy w baku jest cokolwiek, jak jest, to jedzie. Spalanie ma naprawdę mikroskopijne. Gdyby nie to, że no trzeba oczywiście przygotować sobie jakieś jedzenie albo kupić na miejscu, żeby nie stołować się zawsze w restauracjach czy tam w knajpach, bo to generuje oczywiście koszty dodatkowe, to za ten weekend, piątek, sobotę i niedzielę mogłem siedzieć do oporu. Zapłaciłem 130 zł. No to uważam, że cena cokolwiek uczciwa. W tej chwili jadę już do Warszawy, 200 km, 2 godziny 48. Nie wiem dlaczego tak długo, bo w tamtą stronę liczyło mi trochę szybciej, ale to nic, jadę sobie spokojnie, nie śpieszę się, podziwiam trochę deszczowe i szare klimaty, ale nadal jest pięknie. I to chyba na tyle z wyprawy do Dąbrówna. Uważam, że udanej, dającej mi bardzo wiele nauk, bardzo wiele pomysłów na dalszą rozbudowę samochodu. Także no, wyjazd, nawet jeśli aura była taka, jaka była, uważam za bardzo udany, bardzo pozytywny, bardzo fajny i wiele wnoszący. A Wam życzę miłego dnia, dużo słonka i mam nadzieję, że się kiedyś może gdzieś spotkamy na jakimś kempingu albo na szlaku. Cześć!